Kto tam siedzi na podłodze i do czterech liczy sobie?
1, 2, 3, 4, bardzo łatwe te numery.
I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć?
5, 6, 7, wiemy, zaraz potem jest 8. Tak, szybciutko poszło nam. 9, 10 umiesz sam. I kto tutaj umie liczyć z nami, głowę będzie ćwiczyć.
Policzmy krowy. Jedna,
Jedna, dwie, trzy,
dwie, trzy, cztery,
cztery, pięć, sześć,
pięć, sześć, siedem,
siedem,
osiem,
osiem, dziewięć, 10.
dziewięć, 10. 10 krów pasie się na łące. Do zobaczenia, krowy. Policzmy teraz przedmioty z sypialni. Jedno łóżko,
Jedno,
dwie piżamy,
dwie,
trzy lampki,
trzy,
cztery koce,
cztery,
pięć poduszek,
pięć,
sześć lalek,
sześć,
siedem pluszowych misiów,
siedem,
osiem gwiazd,
osiem,
dziewięć półek,
dziewięć,
10 książek,
10.
9. 9 kubeczków, 9 pędzli, 9 uśmiechniętych buzi, 9. 9 baniek mydlanych nadmuchałem. 9 baniek, które latały. Pierwsza od razu pękła, druga odbiła się od ziemi, trzecia pięknie świeciła, czwarta nabiła się na kolec, piąta z szóstą się zlepiły. Siódma i ósma szybko poleciały na samochód, a dziewiąta leci w górę i w górę, bez żadnych przeszkód. Możliwe, że aż do dzisiaj nadal w górę leci.
Tutaj jest 9 małych pingwinków. Witajcie, pingwinki. Patrzcie, teraz jest mniej pingwinków. Przedtem było tu dużo pingwinków, a teraz zostało tylko kilka. Raz, dwa. Przedtem było tu 9 pingwinków, a teraz zostały tylko 2. Gdzie się podziała reszta pingwinków? Cudownie! Są tutaj wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Do zobaczenia, 9 pingwinków. Tilly ma śliczny koszyk. Ma w nim różne rzeczy. Ale fajnie! Pokażmy, co włożyła dziś do środka. 6 żab. Ależ rechoczą. 7 miseczek w kropki. 8 ciemnowłosych lalek. 9 ślicznych notesików. I 10 krów. Tilly pokazała nam dzisiaj. Hurra!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. W ten sposób liczę ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Liczę cały dzień.
Co zostało? Czego nie ma? Jak nam idzie, przyjaciele?
9, 10 to koniec jest.